Rozpoczynamy konferencję prasową po meczu Arki z Zagłębiem Lubin. Awans żółto-niebieskich, wynik 2-1. Liczba widzów na dzisiejszym spotkaniu 2929 osób. Jest z nami trener Ryszard Tarasiewicz. Witam, trenerze.
Witam.
No wreszcie mimo tej pogody, można powiedzieć deszczowo-śnieżnej, możemy się uśmiechnąć w Gdyni. Mamy zwycięstwo, mamy awans. Bardzo proszę o kilka słów na początku podsumowania tego spotkania.
Tak, ta nie najlepsza pogoda zrekompensowała, myślę, wszystkim nam dobrym rezultatem, zwycięstwem i awansem do następnej rundy. Charakterny mecz mojego zespołu. Bardzo dobra pierwsza połowa. Trochę zadawaliśmy sobie chyba za dużo czasu pytanie, czy damy radę rozegrać taką samą drugą połowę przez pierwsze 12-15 minut drugiej połowy, gdzie sobie przeciwnik stworzył kilka dogodnych sytuacji. Później żeśmy odzyskali równowagę w tym spotkaniu i tak sobie myślałem, czy ten brak światła nie wpłynie negatywnie na mój zespół, ale się okazało, że z optycznej przewagi przeciwnika później po tym naporze pierwszych 15 minutach pierwszej połowy dobrze żeśmy bronili. Co jeszcze? Uważam, też bardzo ważna interwencja Krzepa, obroniony rzut karny. Wiadomo, że na takiej murawie śliskiej łatwiej o błędy techniczne. Widocznie była sprawdzana ta sytuacja. No znaczy była sprawdzana na pewno. Takie błędy, gdzieś tam piłka odbita od ręki Czubiego. Mówię, dużo nieraz przypadków w takich sytuacjach, przy tak śliskiej murawie. Cieszymy się, bo chcieliśmy to, co powiedziałem przed meczem, zakończyć. Mamy jeszcze jeden mecz, który też chcemy wygrać i sympatycznie pożegnać ten rok dla wszystkich, którzy kibicują Arce i życzą dobrych wyników.
No właśnie, te pozytywy oprócz interwencji Kacpra to chyba dwie bramki Karola Czubaka, który, no, można powiedzieć, spełnił to oczekiwanie, które jest od napastnika, dwie bramki.
Tak, bardzo przytomna. Pierwsza bramka w polu karnym, centralnie ustawiony Czubi, następnie bardzo dobre dośrodkowanie Dejki, niełatwa piłka, bardzo dobre uderzenie głową, także Bardzo, bardzo fajne bramki i mieliśmy jeszcze 2-3 kontry w końcówce meczu, gdzie przy odrobinie większego, powiedziałbym, wyrachowania, aczkolwiek nawarstwia się zmęczenie, także tak jak powiedziałem, plus też ta śliska na murawa powoduje brak dokładności. Jeszcze raz fajnie, że jesteśmy w następnej rundzie, ale przede wszystkim te nasze morale będą dużo, dużo większe, które nie były na samym dnie, ale będą na pewno dużo lepsze przed ostatnim meczem w niedzielę ze Stomilem.
I jeszcze na koniec, trenerze, bo tutaj wiadomo przed meczem, a po tym meczu ligowym w Głogowie, sam trener mówił na konferencji przedmeczowej, że są dwa warianty składu i chyba taki pozytyw, że i Sebastian Milewski zagrał od początku, a Mateusz Stępień, no, który miał na początku najgorsze rokowania z wszystkich, on też się pojawił na boisku, także to też chyba komfort do tego przed tym meczem ligowym, że trener będzie miał jednak więcej zawodników do wyboru.
Tak, na pewno jest to przede wszystkim <clears throat> oczywiście mogę rozpatrywać to w kategoriach tego, że jest to dobra sytuacja dla mnie jako trenera, ale przede wszystkim się cieszę, jeżeli chodzi o tych zawodników, bo szczególnie uraz na początku wyglądający bardzo groźnie, jeszcze raz powtórzę, mógł się zakończyć po prostu trwałym, trwałym, trwałym kalectwem Stępika. Także tu już nie rozpatrujemy tego ataku w kategoriach agresywnej gry, tylko dla młodego człowieka mógłby to być dramat życiowy.
W takim razie czekamy na niedzielę, na ostatni akcent i również na zwycięstwo. Dziękuję.
Oby tak było. Dziękuję.
Jest z nami trener Zagłębia Lubin, pan Dariusz Żuraw. Witam serdecznie.
Dobry wieczór.
Panie trenerze, proszę o kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania.
No niestety, nasze marzenia się dzisiaj kończą. Odpadamy z Pucharu Polski. Przyjechaliśmy tutaj z dużym optymizmem. Niestety pierwsza połowa była słaba w naszym wykonaniu. No jesteśmy w takim trudnym momencie, gdzie nie potrafimy wykorzystać naszych sytuacji, a przeciwnik wystarczy, że rzuci piłkę w pole karne i strzela z tego bramkę. Także tak generalnie można by było ten mecz podsumować. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.